Dzień dobry Państwu. Kamilo, witam Cię.
Dzień dobry.
Rzeczy niezbędne. Twój pełnometrażowy debiut znalazł się w nowości tegorocznego Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w konkursie Perspektywy. W konkursie, który się okazuje, cieszy się bardzo dużym wzięciem wśród widzów i widzek. Ale to trudna historia, która przełamuje pewne stereotypy, mówiąc pewnie w uproszczeniu.
Tak, ja przeczytałam scenariusz Mokradełko lata temu Katarzyny Surmiak-Domańskiej. I tak duże to było dla mnie przeżycie, ta książka. Z jednej strony prosta historia, rozegrana na naprawdę wielkich subtelnościach, rozmowach nie wprost, o jakichś kwiatach, o słoikach, a jednak okazało się, że to wszystko są rzeczy potrzebne, żeby jakkolwiek się porozumieć, a tam pod spodem jest dużo niewypowiedzianych słów. I spotkałam się z autorką tego reportażu. Dużo rozmawiałyśmy o jego bohaterce, kobiecie molestowanej w dzieciństwie. Jak ją czytać, jak niebanalną jest osobą, jak zaskakującą, dynamiczną, zwichrowaną trochę, wymykającą się jakichkolwiek ramą. I pamiętam takie uczucie w sobie silne, że sama nie wiedziałam, co ja mam o niej myśleć. Czy jej wierzyć, czy jej się to przytrafiło, czy nie.
No to jest trudne, jak człowiek nie ma takich doświadczeń.
Tak. A jeszcze to była opowieść, ten reportaż powstał długo przed falą MeToo, więc nie mieliśmy jeszcze tak dużo świadectw ofiar molestowania. Dzisiaj mówimy przetrwanek, lubię tą zmianę. I no to był taki silny impuls. Później wielkim przełomem było to, że zaczęłam współpracować również nad scenariuszem z aktorką Kasią Warnke, która zagrała.
No właśnie, przepraszam, że przerwę, ale obsada tutaj robi, dużo, dużo robi obsada w twoim filmie. Te kobiece.
No, jestem bardzo wdzięczna aktorkom, które nie dosyć, że zgodziły się zagrać, to dały z siebie naprawdę no, ogrom swojego talentu, wrażliwości, serca. Kasia Warnke no mega zażyła współpracę. Myśmy się zaprzyjaźniły też, pracowałyśmy nad tym tekstem. Myślę, że Kasia w tym filmie robi bardzo odważne sceny. Wiedziałyśmy, że robimy postać No nie możemy jej przeszarżować, prawda? Bo to jest postać, która krzyczy, która nie mieści się czasami w ekranie, jest bigger than life w pewnym sensie.
Mhm. Mhm. Taki. Mhm. Mhm. Mhm.
I skrupulatnie pracowałyśmy, żeby tą postać przeprowadzić, jeszcze z pomocą świetnej takiej trenerki aktorstwa, choreografki ciała Anety Jankowskiej. I na drugiej jakby biegunie wychłodzona, spokojna obserwatorka Ada, dziennikarka. Tutaj zagrana z kolei przez Dagmarę Domińczyk, która zgodziła się, przyjęła rolę, jak tylko przeczytała scenariusz, przyjęła rolę.
Mhm.
Myślę, że zobaczyła dużo punktów wspólnych między sobą a Adą, naszą ekranową. Nasza Ada też ma doświadczenie emigracji, tak jak Dagmara Domińczyk. Dagmara dużo mówi o swoim wyjeździe z kraju. Ona była wtedy mała, miała mniej niż 10 lat, z tego co pamiętam. Natomiast Polska jest dla niej bardzo ważna, tęsknota do kraju, więc ona bardzo dużo swoich rzeczy wlała w tą postać. No i jeszcze szybko powiem, trio uzupełniam pani Hajewska, Małgorzata Hajewska-Krzysztofik, która zaskakiwała mnie w każdej scenie.
No właśnie. Która wciela się w rolę
Matki. Matki milczącej, która nigdy nie dała Roxanie oparcia.
takiego oparcia.
No i nawet dziś nie jest w stanie jej powiedzieć, wiedziałam.
Mm.
Raczej mówimy tutaj, jest opowieść o wyparciu, o tym, że ta matka przyjęła taką strategię na przetrwanie. Tak, ja to tak interpretuję, chociaż interpretacji jest wiele, bo widzowie bardzo różnie czytają te postaci po filmie.
Mm. No właśnie, dotarły już jakieś do ciebie opinie po projekcjach?
Tak, dotarło bardzo dużo przychylnych opinii i dużo osób mówi o tym, że ten film inspiruje do rozmowy, na przykład właśnie z rodzicem. Jedna pani powiedziała, że postanowiła po wielu latach skonfrontować się z mamą. Myślę, że w podobnym temacie, że ten film uruchamia jakieś takie myśli. Ale też myślę, że nie jest konieczne doświadczenie przemocy seksualnej w rodzinie, żeby ten film przeżywać w ten sposób, dlatego że to jest w ogóle to jest uniwersalne.
Mhm.
Uważam, że każdy z nas jakiejś formy niesprawiedliwości doświadczył.
Mhm.
Czy to w domu, czy w szkole.
Czy właśnie jakiejś takiej przemocy na poziomie emocjonalnym. I ta Roxana, grana przez Kaśkę Warnkę, która walczy o uznanie tej krzywdy, jest trochę takim ambasadorem nas wszystkich.
Mhm. To bardzo ważna rola kinematografii, żeby właśnie uruchomić takie mechanizmy. Tu często też jest tak, że te relacje matka-córka to w różnych filmach, tak w zeszłym roku w przypadku Imago też z Olgą Chajdas właśnie poruszyłyśmy ten temat, że to też jest bardzo częste właśnie takie trudne bardzo do obgadania <laughs> relacje.
Tak, to jest bardzo trudne. Myślę, że czasami łatwiej nam rozmawiać ze znajomymi o pewnych rzeczach niż z rodzicem.
Mhm.
Nie wiem, mam też takie wrażenie, bo rozmawiam często ze znajomymi, którzy na przykład decydują się na terapię, ale dochodzą do takiego momentu, kiedy właściwie orientują się, że jest jakiś problem zakorzeniony jeszcze w dzieciństwie. Czy no jednak nawet nie ze złej woli, ale że jednak na przykład rodzice popełniali jakieś błędy. I jest tak.
Też świadomość była troszkę inna tam za komuny, powiedzmy sobie.
No właśnie, to też nie jest tak, żeby teraz jakby obwiniać tych rodziców, nie?
Mhm.
U nas jest, no u nas jakby trochę nie ma też jak obronić tej matki, ale mówię teraz w takim szerszym wydaniu, że czasy się tak zmieniły i pewne standardy i ocena tego, co jest okej, co nie jest okej. Natomiast przychodzi moment, kiedy kolejnym etapem jakby tej terapii powinno być właśnie spotkanie z rodzicem i porozmawianie. No i bardzo dużo osób jednak rezygnuje. Mówi, a kurczę, co to zmieni? Nie będę już tej mamy czy tam ojca stresować. No nasza bohaterka decyduje się jednak na tą walkę. Walczy o siebie, jakby o to, żeby swoją tożsamość zbudować jakoś na nowo, bo ci rodzice jej po prostu odebrali jej dzieciństwo. Ona się rozkruszała na malutkie kawałeczki.
No właśnie. Mhm. Żeby troszkę może przejść na takie <laughs> lżejsze tory rozmowy. Myślisz, że Gdynia inspiruje filmowców?
Na pewno.
Mhm.
Gdynia jest piękna, jest fotogeniczna. Mam piękny... Mówię teraz o mieście, ale sam festiwal też jest takim miejscem no, takiego wrzenia, że pod hotelem są zawsze takie ciekawe rozmowy, że naprawdę nie da się iść spać wcześniej.
Mhm.
No.
Tak.
Wszyscy rozmawiają o filmach, co kto widział. Te dyskusje są świetne. No a Gdynia, no jeszcze wrócę, sama w sobie jest wspaniała. Ja kocham widok morza i mam takie szczęście dzisiaj, że mam pokój wysoko z widokiem na morze, więc jest pięknie.
Oho, cudownie. Co zrobi Kamila, jak zdobędzie szafirowe lwy?
No nie wiem, pewnie <laughs> się ucieszę, wzniosę toast.
Ucieszy się.
Nie wiem, ale
Nie zakłada się.
nie chcę się nie, ja się nie staram, ja się staram nie nastawiać na nic, bo jest naprawdę silna konkurencja.
No właśnie, bo to...
Widziałam parę filmów, są świetne. Może perspektywy są nawet lepsze niż konkurs główny.
Nie chcę nic mówić, ale też słyszałam takie głosy, tak. Ja akurat jeden tylko widziałam, no bo jak już wcześniej tu rozmawiałyśmy, że akurat na rzeczy niezbędne jest trudno zdobyć bilet, miejsce. Widziałam akurat Innego końca nie będzie Moniki Majorek.
Ja też, świetny film.
Tak. Też takie trudne o relacjach. No, takie rzeczywiście tematy. Nie wiem jak inne filmy, bo jeszcze nie widziałam. No dobrze, to przejdźmy do naszych testowych pytań, o których <laughs> też już wspominałam. No niestety nie będzie to taka odpowiedź twoja spontaniczna, bo już wiesz mniej więcej, na co się nastawiać.
Wyzeruję to. Ja będę odpowiadać tak, że się nie będę, jak u psychiatry, że nie będę się zastanawiać,
Dobrze. Czyli wracamy, no tak.
tak, nie będę się zastanawiać długo, tylko będę mówić, jak powiem głupoty, no to trudno, one przyszły do głowy.
Tak, to trudno. No zresztą zawsze można wyciąć, ale takie rzeczy spontanicznie mówione <clears throat> prosto z serca też są ciekawsze pewnie.
Dobra.
Czym dla Kamili pachnie Gdynia?
Piasek.
Ciekawe. A jaki kolor ma dla ciebie Gdynia?
Niebieski.
Co słychać w Gdyni?
Klakson.
O, to ciekawe, z tą odpowiedzią się jeszcze nie spotkałam. Ale klakson, bo przechodziłaś w niedozwolonym miejscu przez ulicę?
Nie, mam, chyba mój mózg działa tak, że widzę bliskość tego morza i równocześnie dużego miasta.
Tak, bo to rzeczywiście plaża nasza tutaj Śródmieście jest bardzo blisko centrum, więc tak.
Tak.
Kamilo, trzymamy kciuki. Życzymy wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że uda mi się jeszcze wbić w końcu na ten film, gdzie ktoś może jednak się rozchoruje, zwolni miejsce.
No, koniecznie. Mam nadzieję, że się uda, a jak nie, to zapraszam od 27 września do kin.
No właśnie. Dziękuję bardzo i cóż, do zobaczenia w Gdyni.
Super, dziękuję bardzo.
Dzięki.